No cześć, witam was wszystkich z tej strony Roachviel. A co do tematu dzisiejszego odcinka, tak, z jednej strony jest to materiał trochę spóźniony, natomiast też co ważne, ja nie chcę się generalnie skupiać za bardzo na tych nowych zdjęciach udostępnionych przez Netflixa, przez showrunnerkę, w sumie całą Lauren i Henry'ego, a bardziej chciałbym się skupić na tej tematycznie drugiej, a więc o tym całym wywiadzie przeprowadzonym z Adamem Kicińskim. Wydaje mi się to temat zdecydowanie ciekawszy, z tego powodu, że na temat zdjęć. Dobra, zacznijmy od tego. Co ja mogę więcej do tego wszystkiego dodać? Wszystko, co już było do powiedzenia tak naprawdę w internecie, zostało powiedziane. Czy się z tym zgadzam, czy nie, no to już wiadomo, każdy ma jakąś własną opinię. Dla mnie na przykład, jeśli chodzi o wygląd Henry'ego jako Geralta, to nie mam mu nic, absolutnie nic do zarzucenia. Wygląda świetnie dla mnie. Widać tą fajną, już ubrudzoną twarz. Wiadomo, nie ma jeszcze blizn, ale on ich nabierze w trakcie serialu. Zbroja, w ogóle charakteryzacja, świetnie. Co do medalionu, to myślę też, że wiele osób się już zdążyło dowiedzieć o tym, że w sumie to on jest bardziej kanoniczny, choć oczywiście C D Projekt też tego medalionu źle nie zaprojektował, więc to jest moim zdaniem inwencja twórcza i tutaj absolutnie też do twór- twórcom nic do zarzucenia nie mam. Co do noszenia jednego miecza na plecach, to również jest to bardziej kanoniczne. W grach te dwa miecze oczywiście były spowodowane kwestiami mechanicznymi, że tak było prościej. Zdecydowano się na takie pewne uproszczenia. I tyle. To jest wszystko dosłownie, co mogę powiedzieć na temat Geralta. Jakby tutaj się nie boję absolutnie o nic. W kwestii Yennefer i Ciri, no tutaj wiadomo, pojawiają się głosy, że już jest nieco gorzej. Ja też bym na przykład nie przesadzał. Kurczę, wiele osób mówi, że ta Yennefer, o Jezus, że to w ogóle nie wygląda jak Yennefer. Ciri z kolei za stara i tak dalej. Wiecie co? Nie mam co komentować. No mi się podoba, no co ja wam mogę powiedzieć, naprawdę. Ciri, no może jest ciutkę za stara, ale z drugiej strony też rozumiem twórców, że aktorka jest wzięta pod kątem kolejnych sezonów. To znaczy ona faktycznie, będąc w Brokilonie, ma te dziesięć lat, ale ona później w kolejnych sezonach będzie już nastolatką. Więc tutaj chodzi o to, żeby nie, nie zatrudniać dwóch aktorek osobnych, jeszcze szukać jakichś podobieństw e, wizualnych, tak, pomiędzy nimi, tylko niech jedna aktorka odegra faktycznie tą całą rolę tej Ciri. I tutaj rozumiem, jest to pewne uproszczenie ze strony twórców, całkowicie z, do zrozumienia przeze mnie. Co, nie wiem, co do koloru włosów, tutaj widziałem, jeszcze się pojawiały pretensje. Naprawdę, ludzie, spokojnie. To jest luźna, nie chcę powiedzieć luźna adaptacja, bo, bo to jednak ma być ściśle oparte. Sama Lauren mówiła, że Serial ma się trzymać kanonu jak tylko się da i za to pełny szacunek do twórców. Natomiast no też mogą mieć jakąś tą wizję na tych bohaterów, no nie wiem jak to opisać. To znaczy nie chcę, żeby też było zmieniane nie wiadomo jak dużo, to wiadomo, że generalnie każdy fan woli, żeby pierwowzór gdzieś tam no, było czuć w tej adaptacji, prawda? Natomiast no powiedzmy, że to co widzę do tej pory, no to jestem w stanie zaakceptować. To, że ta Ciri nie ma tych szarych włosów, tylko ma blond włosy i to, że Yennefer nie ma może bladej cery, no powiedzmy, że to aż mi tak bardzo nie przeszkadza. Jak na, naprawdę, jak patrzę na te, jak popatrzyłem na te aktorki, niektórzy mówią, że cholera, kto to jest. Geralt widziałem od razu, że to Geralt. Yennefer widziałem od razu, że to Yennefer. Z Ciri z początku tak się zdziwiłem, kto to, ale za moment do mnie dotarło, że to faktycznie jest ona. I w sumie tyle, jakby uważam, że tu nie ma co komentować. Został nam jeszcze zaprezentowany plakat, logo oficjalne i tak dalej, te symbole. Super, powiem tak, póki co mi się podoba. Zresztą na tym ostatnio udostępnionym, rozszerzonym zdjęciu Geralta mogliśmy zobaczyć jego drugi miecz, srebrny. Taka ciekawostka, jakby ktoś nie wiedział. Więc to możecie sobie poprzeglądać te nowe zdjęcia. Ja ich tutaj teraz nie będę wrzucać, bo, bo nie ma takiej potrzeby. Chciałem was tylko o tym poinformować i w tym momencie przeskakujemy do drugiego artykułu, który moim zdaniem jest bardziej istotny, mianowicie Adam Kiciński jakiś czas temu e, udzielał wywiadu. I on w tym wywiadzie powiedział, że C D Projekt jest aktualnie podzielony na pięć grup, z czego jedna zajmuje się podstawką Wiedźmina, a dwie inne... Boże, na pięć grup, z czego trzy pracują nad cyberpunkiem i jedna z nich nad podstawką cyberpunka, a dwie pozostałe nad innymi rzeczami. Z tym zwią- z innymi grami. No i można by zrozumieć, że w takim razie C D Projekt robi trzy cyberpunki. Nie, nic bardziej mylnego. Ostatnio zostało to właśnie dość jasno wyjaśnione, więc wszystkie te niejasności mogę w tym momencie rozwiać. C D Projekt pracuje nad jednym cyberpunkiem i właśnie w sumie nad tym cyberpunkiem pracują te trzy zespoły. Powiedzmy, że są to trzy zespoły, z czego one też mają różne za- zadania, tak? Jeden rozwija właściwie podstawkę, natomiast drugi chociażby pracuje nad technologią. Jest to zespół taki typowo technologiczny, oni rozwijają ten silnik autorski Redów, ten tak zwany Red Engine, więc wiecie, no to jest dość, dosyć ścisłe role tam mają porozdzielane. W każdym razie pracują nad jedną grą w tym uniwersum.
Podobno. Yy, I teraz zaraz będę chciał wam powiedzieć, o co mi chodzi. Zaraz yy, zejdziemy do meritum. W każdym razie czwarta grupa, ta pracująca, no jest wydzielona ta grupa warszawska, która zajmuje się Gwintem, to jest grupa czwarta, plus grupa piąta, yy, która pracuje, a więc ta nowo zakupiona spółka Spokko, oni placu-, pracują ponoć nad tą całkowicie nową grą. Pamiętacie, jak pamiętacie albo i nie, nowa gra po, miała wyjść do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Po cy-, oprócz Cyberpunka C D Projekt mówił, że pracują nad drugim dużym projektem w postaci gry R P G z otwartym światem, która ma się ukazać do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Takie były plany i z tego co mi wiadomo, C D Projekt ich nie zmienił, dalej to potwierdzają. I teraz co ciekawe, żadna ekipa nad takim produktem nie pracuje. Chyba że po pierwsze mogą nam czegoś nie mówić, to jedna rzecz, ale po drugie, no tak na logikę. Przed chwilą, tak jak powiedziałem, Adam Kiciński wytłumaczył się, że spółka Spokko pracuje nad zupełnie nową grą, e, która ma być czymś innowacyjnym, czymś, czymś nowym, tak? Jakimś nowym doświadczeniem, e, prezentowanym właśnie przez C D Projekt. Czyli czymś, z czym nie mieliśmy do tej pory styczności. I to jest o tyle ciekawe, że tak na logikę, ta gra powinna być dużym, z dużym otwartym światem, dużym R P G-iem, bo tak było zapowiadane. Po drugie, C D Projekt powiedział, że w tym momencie interesują ich tylko dwa uniwersa, że chcą rozwijać tylko Cyberpunka i tylko Wiedźmina. Teraz po drugie, zauważmy, sam Adam Kiciński powiedział, że pracują teraz tylko nad jednym Cyberpunkiem. W związku z tym ta druga gra musi być z uniwersum Wiedźmina. Musi być dużym, e, R P G-iem z dużym otwartym światem. I teraz <laughs> dochodzimy do tego, że spółka Spokko aktualnie pracuje nad tytułem mobilnym, na urządzenia mobilne. Mhm. Czyli co? Czyli Wiedźmin. No, na pewno nie może, nie będzie to Wiedźmin cztery, no nie oszuk-, nie oszukujmy się, to nie ma na to szans. Nie wierzę, że... No nie, po prostu nie. Na urządzenia mobilne, co to może w ogóle być? R P G z otwartym światem uniwersum Wiedźmina na mobilniaki. Wyobrażacie to sobie? I to ma wyjść już do dwa tysiące pierwszego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tego nigdzie nie ma wprost powiedzianego, tak? Ale ja po prostu no, wykonuję jakąś taką analizę logiczną, łączę różne fakty, które do tej pory zostały nam zaprezentowane przez C D Projekt. Po prostu łączę te fakty i staram się je zebrać w jakąś taką jedną spójną całość. No i jak widzicie, Analizując to, co, co C D Projekt potwierdza i to, co C D Projekt zaprzecza, dochodzimy właśnie do takiej sytuacji, że no, taka gra ponoć powinna powstać z tych logicznych naszych wyprowadzonych rozważań. I czy to jest możliwe? No jest możliwe, natomiast czy na mobilniaki może wyjść duży, otwarty świat, R P G? W sensie powiem tak, jeżeli faktycznie tak się stanie, to faktycznie to będzie coś innowacyjnego. Tylko nie chce mi się wierzyć, że C D Projekt inwestowałby by w absolutnie nową grę na mobilniaki. No kurde. No jak mieliby już taki nowy tytuł robić, to ja bym wolał, żeby zrobili to jednak na urządzenia standardowe, konwencjonalne. A jeżeli to mają być mobilniaki, to ja bym się już prędzej spodziewał jakiegoś porta, nie wiem, Wiedźmina jeden albo na przykład Wojny Krwi. W to już bym prędzej uwierzył, tak? No nie wiem, prawdę powiedziawszy akurat, tak jak mówię, ten temat wydaje mi się bardziej palący niż temat aktorów. Bo serial będzie jaki będzie, ja wierzę, że będzie niezły i, i tak go obejrzymy wszyscy. No nie oszukujmy się, taka jest prawda. Natomiast co do tej gry, to jest bardzo ciekawy temat. To jest bardzo ciekawy temat i z nim chciałbym was właśnie zostawić w formie pewnych rozważań. Przemyślcie to, zastanówcie się, co sami o tym sądzicie, a jeżeli macie wyrobione jakieś własne zdanie na ten temat, to oczywiście zachęcam do zostawienia komentarza w sekcji komentarzy, oczywiście pod filmem na dole. I to by było tyle. Dzięki za obejrzenie filmu. Jeśli się film spodobał, łapkujcie, subskrybujcie, a my widzimy się już w kolejnych materiałach z Wiedźmina i nie tylko na moim kanale. Cześć!